We wczesnych latach ery miasta Micah-10 była egzołowczynią, która po wskrzeszeniu przez ducha utknęła na Ziemi, nie mając statku zdolnego do opuszczenia atmosfery. Miała ona zwyczaj gromadzenia wokół siebie całych grup duchów i ochrony ich podczas poszukiwań ich strażników. Z wiadomości wysłanych przez nią do swojej przyjaciółki dowiadujemy się, że lubiła swoje życie i nie chciałaby zamiast tego siedzieć bezczynnie w wieży. Największym zagrożeniem dla niej i jej duchów był Cyrel, światłodzierżca, który wierzył, że strażnicy nigdy nie powinni byli zostać wskrzeszeni i że trzeba uśmiercać duchy, które jeszcze nie znalazły swoich strażników. Większość jej duchów odnalazła swoich strażników i chociaż Micah cieszyła się z tego razem z nimi, w głębi serca bolało ją odejście przyjaciół. Wielu z nich nadawała nawet imiona. Przedostatni duch z jej stada odnalazł i wskrzesił swojego łowcę, który przyjął imię Andal Brask i rozpoczął podróż do ostatniego miasta po drugiej stronie Oceanu Spokojnego. Został on potem wangardem łowców przed Cade'em 6. W końcu Majce poza jej własnym duchem pozostał tylko jeden, który nazywał się Pap i nigdy nie odezwał się nawet słowem. Pewnego razu w starej Rosji Micah-10 spotkała innego strażnika, łowcę o imieniu Konar. Razem dotarli do wioski ludzi o nazwie Kojot, którą systematycznie najeżdżała zgraja upadłych z domu królów. Micah-10 i Konar zgodzili się pozbyć problemu wioski i zrekrutowali do tego celu jeszcze trzech strażników: Nadię, Lee 4 i Terina Waj, także łowców. Jedna z mieszkanek wioski, Himura Shinobu, zapytała Majkę, jakie mają szanse w walce z upadłymi. Micah-10 wygłosiła jej motywujące przemówienie, mówiąc o tym, że strażnicy mają obowiązek chronić ludzi bez względu na wszystko. Shinobu jednak domyśliła się, że nawet z 5 strażnikami wioska nie ma żadnych szans na przetrwanie.
W gruncie rzeczy Shinobu zginęła z rąk upadłych, jednak niemalże od razu odnalazł ją jej duch. Po wskrzeszeniu dołączyła wtedy do pozostałych pięciu łowców i razem stworzyli legendarną formację sześciu kojotów, którzy jako pierwsi prowadzili rekonesansę kosmodromu i eskortowali ludzi do ostatniego miasta. Naturalnie Micah 10 nie zawsze była exo i jak każdy exo ma swoją historię sprzed przemiany. To jednak co przydarzyło się Majce, pokazuje, jak okrutny w swoich działaniach potrafił być Clovis Bray. Przed swoim życiem jako exo, Micah 10 była człowiekiem, chłopcem zwanym Micah Abrams. Więcej na temat smutnej historii małego Majki oraz jego rodziców możecie się dowiedzieć, czytając jego listy do wędrowca po zebraniu poszczególnych zabawkowych pingwinów rozsianych po całej Europie. Dzięki wpisom lore Konstelacje możemy przypuszczać, że Micah 10 w przyszłości będzie miała do odegrania ogromną rolę.